Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wyzwania Not So Berry. Jesteśmy właśnie u Mikayli, która sobie teraz smacznie śpi. Jest rano, sobota. I tak, zanim przejdę do odcinka, chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej sprawie, o pewnej rozmowie właściwie, która zaszła między Mikaylą a Emanuelem. I stwierdziłam, że nagram taką jakby cutscenkę, w której przedstawię dokładnie, co miało miejsce, żebyście jakoś em, no, mieli obraz tej sytuacji i wiedzieli, co się stało. Także ja za chwilkę się odezwę, a Was zapraszam na obejrzenie bardzo króciutkiej cutscenki. Dobrze, już jestem. Także jak mogliście zobaczyć, um, Mikayla miała nieciekawe spotkanie z Emanuelem, który do niej przyszedł i powiedział jej, że ma usunąć ciążę. Jednak ona na to się nie zgodziła, bo ona bardzo chciała mieć dziecko. Ona tak sobie przemyślała to wszystko i też zastanawiała się, czy sobie da radę, czy, czy podoła z tym wszystkim sama. O, właśnie wstaje. Czekajcie chwilę. Ja to zapauzuję i już wam powiem. Um, Tak, zastanawiała się, czy podoła z tym wszystkim sama, ale stwierdziła, że w sumie ma spoko pracę. Do tej pory jakoś um, udało jej się, wiecie, na wszystko zarobić. Ma dom, ma warunki tak naprawdę, także wiecie, dziecko, no na pewno nie jest to łatwa rzecz, na pewno jest to mnóstwo obowiązków, ale Mikayla stwierdziła, że ona sobie da radę, nawet jeśli e, ojciec, ojciec dziecka jej nie pomoże. Także, e, no dość smutna historia. Obecnie wiecie, że Emanuel i Mikayla pracują razem, ale Emanuel złożył w pracy wypowiedzenie, także niedługo już nie będzie tam pracował. Po prostu, em, wiecie, w pracy była dość nieciekawa sytuacja, bo po Mikayli już widać, że jest w ciąży i każdy wiedział, że jest to dziecko Emanuela i każdy jej gratulował, w ogóle cieszyli się. No ale em, nikt się nie domyślał, że pomiędzy Mikaylą a Emanuelem jest taka kiepska relacja. E, po tym, jak się dowiedział, że Mikayla jest w ciąży. E, no dobrze. Ja włączam grę. Mikayla jest głodna. A, jeszcze, słuchajcie, przecież to nie jest wszystko. Ja zrobiłam trochę renowacji tutaj. A mianowicie pokażę Wam najpierw z zewnątrz. E, dorobiłam, dostawiłam pięterko. Może nie wygląda to jakoś mega super, bo ja w budowie nie jestem e, zbyt dobra, ale myślę, że no nie jest źle. Dostawiłam pięterko, tutaj będzie pokoik e, dla naszego małego dzidziusia, kiedy się urodzi. Znaczy może tak od razu nie, bo wiecie, na razie nie mamy pieniędzy, żeby to wszystko e, no pomalować ściany, udekorować, wiecie, nie mamy pieniędzy na meble, ale plan jest taki, że kiedy Mikayla zarobi trochę pieniędzy, to tutaj powstanie pokój dla, dla dzidziusia, a tutaj będzie taka łazienka jeszcze jedna. Dół został tak jak jest, tylko tutaj troszkę zmieniłam, wiecie, ten, musiałam schody dostawić, zmieniłam ten kącik em, telewizorem. Obecnie tak to się prezentuje. No, tak średnio mi się to podoba, ale męczyłam się z tym dość długo i w sumie taki układ pasował mi tutaj najbardziej. Pozmieniałam troszkę drzwi, tutaj ten łuk większy dałam, żeby to jakoś się prezentowało. Tu dostawiłam jakiś tam wieszak na, na płaszcze, yy, przestawiłam tutaj krzesełko. Tutaj te drzwi też chyba zostały przestawione, bo one były wcześniej na tej ścianie. Nie wiem, czy tej tapety nie zmieniłam, chyba też, ale to tam, wiecie, szczegóły. Ehm, Aha, i jeszcze mam tutaj wgranych trochę modów. I jeśli chodzi o te mody, ja bym chciała się pozbyć tych modów, wiecie, na meble. Zostawię sobie tylko mody do kasa i mody ze skryptami, których potrzebuję, ale te na meble mm, myślę, że usunę. Lodówkę zostawiam, bo jest świetna z tymi naklejkami, ale te szafki, mimo tego, że są ładne, to wiecie, z gry też pewnie coś się znajdzie, co będzie mi tutaj pasować i po prostu e, no, chciałabym wyczyścić ten folder z modami. Tutaj, nie wiem, czy widzieliście, Mikayla to e, ten obraz i to stanowisko dostała w pracy, mm, z awansem bodajże, także ja jej to tu postawiłam. To jest taki pokój, wiecie, e, no takie niby biuro, nie? I w sumie, aha, dostawiłam jeszcze trzy doniczki, może sobie coś posadzimy, nie wiem, jeszcze, e, i tak, chyba tyle, nie? No, tak to się prezentuje e, na chwilę obecną. I dobrze, mamy sobotę, czyli nie mamy pracy. Który trymestr jesteś już? Pora mdłości. Drugi, a jeszcze jest w pierwszym trymestrze, także spoko. Drugi trymestr za, za piętnaście godzin. Dobrze, kochana, zjedz sobie coś. Ciasto będziesz jadła na śniadanie? No dobrze, też tak można, nie? Kobieta w ciąży, wiecie, różne zachcianki ma. <laughs> Eee, biedna, cały czas ma mdłości. No ale co? I z racji tego, że mamy teraz weekend, to chciałabym może gdzieś w miasto wyskoczyć z Mikaylą. Chociaż wiecie, nie mamy za bardzo pieniędzy. Nie wiem, czy mamy co sprzedać. Może te pierwiastki sprzedam, bo one nam się powtarzają. Eee... A, jedna z Was, Śnieżynka chyba, e, taki był nick, przepraszam, jeśli e, nie pamiętam dokładnie, dała mi radę, świetną radę, że te kryształy, o czym ja nie wiedziałam, też można wysyłać do rady ge- geologicznej i z tego są różne pierwiastki. I ja tak chyba będę robić, wiecie? To w ogóle ci wyrzucę. Yy, można też kupić stanowisko i wydobywać, yy, wiecie, te pierwiastki samemu, ale no nie stać nas na razie na to. Co to za zioło? A to jest z pracy. Może sobie ją dam, żeby tu sobie posiała. Czemu nie? Bazylia, szałwia, o truskawki, oczywiście. Uwielbiam truskawki. I szałwia może nie, stokrotka.
A na razie te dwa. Później może coś ciekawego znajdziemy, to posiejemy. Ehm, zmieniłam Mikayli, dodałam jej jeden strój bodajże i piżamkę. Wiecie, bo ona teraz jest w ciąży, ten brzuch będzie miała spory, także żeby to jakoś wyglądało, bo w tych niektórych outfitach tak ten brzuch tak się wcinał niefajnie. O, na przykład tą sukienkę, spoko to wygląda. A jeśli chodzi o piżamkę, to dałam jej tak, takie coś. Ja wiem, że to nie jest w miętowym kolorze, no ale wiecie, to jest tylko na czas ciąży. To sobie umyj, ups, to sobie umyjemy. Chodź kochana, załatw się, skorzystaj sobie i może weź prysznic. Um, przeszuka kieszenie i zrobimy sobie pranie. Ups, zrobimy sobie dzisiaj pranie. I myślę, że może spotkamy się z kimś, albo pójdziemy na miasto. Patrzcie z Emanuelem te kontakty, jakie ma po tej kłótni, nie? Także nieźle. Ta Bailey z pracy jest fajna. Może się, może zaprosimy ją gdzieś i pójdziemy sobie razem, nie wiem, na, do kawiarni albo na zakupy. Poranne mdłości. Biedna ty jesteś, Mikayla. Cały czas coś nie na rzeczy. Rzucić jak płacze pod prysznicem. <laughs> Patrzcie, Mikayla Minty dokonała swojego siódmego przełomu naukowego, zapisała pomysł na antenę satelitarną. Kliknij przycisk notatnika na górze menu telefonu, aby dowiedzieć się więcej na ten temat. Przyda się na pewno to w pracy. No, chodź kochana. Zrób to pranie, może znajdziesz jakieś e, drobne. dwadzieścia pięć, no spoko. Um, ubierz ubrania.
Uh, Skimbo. <laughs> Uh-huh.
Dobra, to niech się wypierze, a my skoczymy sobie gdzieś na miasto. Jeszcze nie wiem gdzie. Co my tu mamy? Restaurację. A może tu do tych sklepów? Chodźcie, weźmiemy sobie z nami tą Bailey. I jesteśmy, Bailey. Chodź, pogadajcie sobie może o pracy. Mm, plotkuj.
Podziel się wielkimi wieściami, no to widać, że ona jest w ciąży, ale dobra, pomińmy to.
Orabeti. Uh-huh. Hey. You.
Eee, popraw humor, pogadajcie sobie trochę.
Nibara Watanini. Flazzle Pelka. Karenzi.
Ah, Bayumi.
Ha!
A, narzekaj na upał. A upał jest?
Hebene Office?
Kurczę, może ją przebiorę w ten strój.
Olavide!
Eee, co ona ma za strój w ogóle? Ten, ten lub ten. Hmm, może ten?
Agonal. Huh?
Co tu jest do roboty w ogóle? Tu jakiś... O, taki sklep z zabawkami, ale fajnie by było coś kupić dla naszego dzidziusia. To mi się podoba. Ale nie, bo mm, kolejne pokolenie będzie się nazywało Róża, więc musimy szukać dodatków w kolorze e, czerwonym, tak jak to, albo nie wiem, może w różowym. Chociaż wiecie, jak się urodzi chłopczyk, to różowy to tak... A ja nie mogę tego kupić, tylko... Mm, serio? A to? Kup. Aha, nie mam pieniędzy, no tak. Gadacie? Mm, poznaj. Czekajcie, a tu? No fajnie jest to zrobione. Świeczki jakieś, fajnie. Podoba mi się. Ehm. A tu co jest? Aha, dla dzieci. Tu. A to sobie chodźcie, usiądźcie tutaj i pogadajcie chwilę. Boisko jest, a fajnie zrobione, e, zrobiony jest ten save. To jest park tutaj. Aha, może chodźcie do tego parku. Ja ich tam wyślę i zaraz wracam. Dobra, już jesteśmy. Myślę, że z racji tego, że jest fala upałów, my tutaj zbyt długo się nie zabawimy w tym parku. Mm. Kurczę, co by tu porobić? No bo niby fajnie, fajnie, ale tak... A może lody sobie zróbcie? A... Te najtańsze, bo kurde kasy nie mamy. Dobra, zrób lody, Mikayla. To trzeba nad tym trochę popracować, a tu kup ul. Nie, no nie będziemy ula kupować. Poprowadź badania w bibliotece za pomocą komputera. Narzekaj na życie uczuciowe, no. Możesz ponarzekać. <laughs> O, Glena idzie, patrzcie, ta co nas olała ostatnio. Taka z niej przyjaciółka, nie?
Uh-huh. Revolva.
Zrobiłaś te lody? A, jeszcze robisz. A, a tu co można? Kawę tylko. A gdzie jest ta? To jest ta z nowego dodatku? Tak. <laughs> eee, gdzie jest ta? Boże, jakiej tam? Bailey? No się Bailey chyba miała, znaczy miała na imię Bailey chyba, nie? No świetnie, mam nadzieję, że ona nam nie poszła gdzieś. Ja jej w ogóle nie widzę. Eee, Okej. A jak wezmę usiąść razem? Ta cały czas ma te odruchy wymiotne, nie?
Ah. Hmm.
Dobre. <laughs> Strasznie długo to trwa.
Hmm.
Jestem mega ciekawa, co nam się urodzi, czy chłopczyk, czy dziewczynka. Już nie mogę się doczekać. Mikayla ukończyła przygotowywanie pudełka lodów o nazwie lody waniliowe. Wyposażenie. No dobra. To postawcie sobie te lody tu. O. Eee, Okej. I może wybierz dekorację. To są waniliowe, nie? To co będzie dobre? Może baton orzechowy. Może być baton orzechowy, a tu wybierz polewę lub posypkę. Hmm. Może syrop malinowy. Nie, no Mikayla, chodź. I tak, czekajcie. Eee, weź rożek razem. No ale usiądźcie tu, proszę was. <laughs> Jak się rozchodzą ci simowie. Aha, ty tu, ty tu. A skąd te pięć simolonów się wzięło? <laughs> Ej, ja nie wiem. <laughs> Jak świetnie to wygląda. <laughs>
Ah.
Oh.
Oh.
Usana Zarfa.
Mózg im zamroziło.
Wuxani.
Pogadajcie sobie.
Kisana Snaby. Umpafree.
Całkiem smacznie wyglądają te lody. Sama bym takiego zjadła. Rozmawia o palnej pogodzie. Um.
Doba Harpin.
Oh, Darby.
Zaproś do zabawy w fontannie. A chodźcie, bo zabawy nam brakuje.
<laughs> Schlof.
To czemu nie?
Uh, Gorba.
Oh. <laughs>
Mamy lato, to wiecie, fala upałów, można szaleć w fontannie.
Hakyoin Limla? Kibaya!
Skwarnie. Idziecie do tej fontanny? Nie?
Uh-huh.
Eee,
Ooh. Limla.
baw się razem.
<sighs>
Oh.
No, chodźcie.
A widzicie, od razu jej się humor poprawił. Jakie mamy kontakty z tą Bailey? No takie słabiutkie jeszcze, znajomość. Fajnie by było, gdyby to była taka jej przyjaciółka, bo one się zawsze dogadywały w pracy. Więc dlaczego nie? O, patrzcie na to, słodko. <laughs>
Steve, Steve.
Dzisiaj taki luźny dzień, wiecie. Mikayla spotkała się z koleżanką, żeby jakoś odreagować to, co się stało z Emanuelem. Uważam, że należy jej się trochę rozrywki.
Muska.
<laughs> Co tu można jeszcze zrobić? Obejrzyj razem.
Web.
A, to nie. Co tu jeszcze mamy w tej okolicy? Może gdzieś jeszcze pójdziemy? Hmm. O, patrzcie, mamy kino. Chodźcie do kina. Okej, jesteśmy w kinie. I co tutaj jest ciekawego? O, jest dwadzieścia pięć, okej. Okay. Eee. A ja tu byłam kiedyś chyba. O matko, co to by się stało? <laughs> Em, oglądaj aktualny kanał, no jakoś telewizja, nie? Ale dobra. Oglądaj aktualny kanał razem. Bailey, idziesz z nami? Mogłabym im dać, żeby wzięli sobie popcorn, ale ona, Mikayla jest najedzona dosyć, więc nie będę jej tego zaznaczać. A, tu mamy takie centrum gier, ale fajnie to jest zrobione. A niech sobie poszaleją dziewczyny.
Oh.
To jest jej mąż? A tak, to ten z pracy.
Oh.
No, usiądź.
Ah.
A i pooglądajcie sobie film. A ty byś mógł usiąść. Może go dodam do grupy też. Czekajcie, dodaj do grupy.
Oh, dag dag.
O matko, ten makijaż.
Sula.
To ten nowy, co doszedł z tego maka.
Watanabe. Pipito Dimpish.
Masakra.
Ah.
Ah, Faragaba.
Ej, w kinie się nie gada! Dobra, dam jej, żeby one film sobie obejrzały. I jak skończą, to wracam do was, okej? Okej, jesteśmy w domu. Zaprosiłyśmy Bailey, żeby z nami tutaj przyszła. Eee, pogadajcie sobie chwilkę jeszcze i może tu w ogródku sobie usiądźcie. Usiądź i rozmawiaj. Eee,
Ah, Tanini.
I tak, myślę, że jak Bailey pójdzie, to chciałabym zająć się rozwijaniem umiejętności Mikayli, żeby, bo tak opornie nam to idzie.
Shalbo Bempi Guans. Zambu Monet. Niborf. Yanase Waji.
Jeszcze złośliwość tutaj mamy na piątce. Eee, skąd ona ma tę kompozycję, to nie wiem, nie pytajcie, bo naprawdę nie wiem, skąd to się wzięło. Eee, I co tu jeszcze? Aha, logika. Także myślę, że jutro, całą tą niedzielę będę się z-, zajmować z Mikaylą tym i nie będę tego. Zrobię to poza nagraniem.
Chimere Jabeen Slawfish.
Uh,
Ina.
Glena przyszła, patrzcie. Chodźcie, zaprosimy ją i skrzyczymy ją, że,
Obi. Please knock. Uh,
że nas olała.
Arps.
O.
Davishi Slekum. Kenkuya.
Ehm, spróbuj uspokoić, może coś się stało u niej. Gdzie to było? A dobra, ożywiona rozmowa, pogadajcie. Pranie się skończyło.
Shilo Panive Baima. Cebu. Binfahab. Oh, Kitsune.
Rozgniewana. Poznaj.
Hakyoi Limla.
Jaka zła. Spróbuj uspokoić.
Calbo Bempi Guans.
Ciekawe, czy się o teraz jest zawstydzona.
Sarefi. Pardu. Skisna.
Pardue, Pardue.
Flushi. Huh.
Um,
Huh.
dobra. Chodź rozwieź pranie. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Nie. Co to jest? A nie, bo my tu... Aha. Dzień psikusa jutro. No dobra. To dobrze, bo możemy sobie popracować nad złośliwością jutro. A ta Bailey... Po... A jest. I je sobie coś, dobra. Także dzisiaj taki bardzo luźny odcineczek. W sumie nic ciekawego się tutaj nie dzieje. Weź jeszcze tu zasiej i zasiej. Eee, no wiecie. Dużo było dramy przez tego Emanuela, więc dobrze jest raz a czas mieć taki dzień na odpoczynek i na spotkanie się z przyjaciółkami, nie? Okej, podlej. O, patrzcie, Glena nam śmieci wynosi. Mikayla, może coś ugotujesz dla dziewczyn fajnego? E, gotuj. Co by tu można było zrobić?
Tu, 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 tu. A to jest e, zapiekanka, naleśniki. Może naleśniki zrób? Dla rodziny. Pewnie, zrób. Poczęstujesz dziewczyny.
Ah.
Okej, Mikayla zrobiła naleśniki, poczęstowała dziewczyny, niech sobie zjedzą.
Lingo.
Jest już bardzo późno, więc e, zjedzą i myślę, że będziemy musiały je wyprosić. I położę Mikaylę spać. I zaraz będę też kończyć. Także zjedzcie sobie, pogadajcie sobie jeszcze chwilkę. E, entuzjazmuj się posiłkiem, Bailey. Zapytaj, jak minął dzień. Kontakty nam trochę lepsze.
New. Ah.
A, w sumie nie, ale już przyjaciółkami są, także spoko.
With a Zilnoy. Orza Zumbo. Oh.
Zawsze wiecie, nad tymi kontaktami można popracować między nimi w pracy.
Boy. Exenoi Zon? Wasusa.
Także spoko. Także słuchajcie, kochani, ja myślę, że będę kończyć.
Happinor Saquinary.
Zostawiam tu dziewczyny. Ehm, jeśli chodzi o kolejny odcinek, to dowiemy się, jakiego dziedziusia Mikayla urodzi.
Jeru
Czy będzie to chłopczyk, czy dziewczynka.
The Genzi Kimbalaya.
Już nie mogę się doczekać. Ej, ja sobie tutaj przegram tą niedzielę sama z nią.
Avenue Smishy.
I myślę, że w poniedziałek pójdziemy do pracy. Albo i nie, bo nie wiem, jak ten poród nam wypadnie. Czy... Trzeci trymestr za dwadzieścia dwie godziny. No to myślę, że weźmiemy dzień wolny.
Robe Saquinario.
Bo wiecie, oczekujemy tutaj porodu.
Salopa Ruhana.
Niech one już pójdą. Dobra, słuchajcie, kochane, kochani.
Bila.
Żegnam się z wami. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!